Siemanko, siemanko, witam was w kolejnym odcinku, w kolejnych ciekawostkach warsztatowych. Dzisiaj mamy Renault Mastera, nie wiem czy widać, czy nie widać, Renault Master trójeczka. I co tu mamy do roboty? Mieliśmy do wymiany sworzeń. Jak widać, albo się kamera odbija, widać, nowy mamy sworzeń. Sworzeń mamy zrobiony, mamy do wymiany olej, to znaczy miał być wymieniany olej, ale ja stwierdziłem, że wymieniamy całą miskę. Jak widzicie, ta miska jest bardzo mocno przekorodowana i tu ciekła, z tyłu widać, że ta miska cała ciekła. No i mieliśmy ją teoretycznie na początku plan, żeby ją uszczelnić, ale jest tak ta miska przerdzewiała, że to nie ma żadnego sensu, bo przy ściąganiu podejrzewam, że to się tak pokrzywi przez tą rdzę. Potem nie będzie to w żaden sposób szczelne, a miska nie kosztuje Bóg wie jakich pieniędzy, także wymieniamy całą miseczkę, wjedzie nowa miska i będzie lala. Przy okazji zauważyłem, że klient ma coś nie tak z turbinką, muszę tam jeszcze zajrzeć dokładnie, czy to z odmy, czy turbina puszcza olej na zewnątrz, e, także e, muszę to jeszcze sprawdzić, zobaczymy co z tą turbinką. I mamy jeszcze do wymiany elastyczny łącznik wału. O tutaj. Jak widzicie, łącznik mamy cały popękany. O, także co? Także łączniczek wiedzie nowy, komplet filtrów, olei, osłona pod silnik, bo jej brakuje. Stara się rozdupczyła, także jeszcze wiedzie nowa osłona pod silnik. No i co? Działamy i widzimy się za chwilę. Słuchajcie, sytuacja ma się tak, że miska, która mi przyszła, się nie nadaje. Ten ma jakąś inną miskę, według katalogu wychodzi inna miska. Także co, no niestety muszę wyczyścić tą i uratować tą miskę. Dzisiaj jest sobota, także nie dostanę już miski, ale w ogóle patrzyłem po katalogach, takiej miski z tym przedłużeniem na smog olejowy w ogóle nigdzie nie ma. A nam przyszła taka płaska miska. A tu jest taki smok, jak widzicie, smok olejowy. No i niestety ta płaska miska tutaj nie wejdzie, bo, bo smok zawadza. Także co, no muszę uratować tą starą miskę i coś tu wymyślić. No i tak jak widzicie, po odklejeniu miski tutaj zostaje stara masa uszczelniająca. To wszystko nożykiem ładnie musicie ściąć do zera. Ta powierzchnia, powierzchnia musi być czyściutka, odtłuszczona rozpuszczalnikiem, żeby to wszystko przyległo ładnie. To samo na misce musimy zrobić. Poczyścić to wszystko ładnie i wtedy ma to sens w ogóle jakiegoś montażu. Dobra, słuchajcie, skontaktowałem się z klientem, nie możemy mu niestety uziemić auta e, na, na, na po weekendzie, że tak powiem, bo musi auto jechać w trasę. E, no i co? No i musimy założyć na razie chwilowo tą miskę, uszczelnimy ją. Jak widzicie, wszystko ładnie doczyściłem.
Jest tak jak trzeba. Odtłuszczone na silniku zrobiłem to samo. Oczywiście wjechał nowy koreczek oleju z nową podkładką. No i co? Kładziemy teraz masę uszczelniającą. Najpierw nałożymy masę do tych wszystkich rowków, a potem cały obrys sobie nałożymy. Pamiętajcie, że z masą uszczelniającą nie przesadzamy, żeby za dużo tej masy nie wypłynęło tutaj w stronę silnika, bo potem ten silikon może się odrywać z biegiem czasu i po prostu zapchać wam smoka olejowego. Także nie przesadzamy, nakładamy masę i na auto. Dobra, słuchajcie, tu na silniku też wszystko ładnie przygotowana powierzchnia. Teraz, że tak powiem, zrobię takie finalne mycie rozpuszczalnikiem. No i co? I wjeżdżamy miseczką, przykręcamy, przyłapujemy najpierw delikatnie wszystkie dookoła, a potem dociągniemy te śrubeczki. No i co? Odeschnie sobie to dwadzieścia cztery godziny. Jutro niestety będę musiał przyjechać, zalać olej do tego wozu, odpalić go, sprawdzić, czy wszystko szczelne. No i finito, auto do oddania. Dobra, słuchajcie, miskę mamy ogarniętą, elegancko przyklejoną, musi sobie troszeczkę odeschnąć, zanim zalejemy oliwę. Czeka nas jeszcze mycie silnika dookoła i tej belki, żeby nie było śladów po wycieku. No i co? I teraz bierzemy się za ten spękany łącznik elastyczny wałek. Widzicie, on tu zaraz by się urwał już i po prostu masterek straciłby napęd, także to musimy ogarnąć. No i co? Mamy tu przygotowany gdzieś nowy. Jest nowy łącznik i są nowe śruby. Tylko frajerzy dali cztery śruby, a mamy śrub do odkręcenia osiem, także co? cztery sztuki najlepsze będziemy musieli wybrać stare, dać cztery stare, cztery nowe. Wszystko złożymy na klej do gwintów i będzie banglać. Działamy.
Dobra, jeszcze krótki look, jak wygląda stary w porównaniu do nowego. Jak widać stary, kurczę światło. Jak widać stary to jest bardzo mocno, bardzo mocno popękany, zmęczony. <clears throat> Jak było na aucie, to było to jeszcze gorzej, bo po prostu zostawało to na prężej, teraz jest luźne. Było jeszcze gorzej. A nowy co? No cały ładny, zdrowy. Bierzemy się za zakładanie nowego. Jeszcze musiałem wał cały opuścić na dół, czyli odkręcić tą podwieszkę. I tutaj jest takie zabezpieczenie, żeby wał nie spadł. Podczas urwania się odkręciłem to wszystko, wał zrzuciłem na dół. No i co? Zakładamy nowy i wjeżdżamy do góry. Oczywiście na śruby leci klej do gwintów, by wszystko było jak należy. I montujemy.
Słuchajcie, tak to wygląda. Podwieszka przykręcona, zabezpieczenie wału przykręcone i łącznik elastyczny wału przykręcony. Także przy tym robota zakończona. Jeszcze musimy założyć osłonę silnika. O, co tu mogę wam więcej powiedzieć? Jakbyście szukali kiedyś filtra oleju właśnie w Masterze dwa trzy z tylnym napędem, jest on tutaj, czyli patrząc od spodu, spod belki wjeżdżamy za miską tutaj do góry i jest filterek oleju. Ja się biorę teraz e, za montaż płyty pod silnik. I co? No filtr oleju mam już wymieniony, jeszcze resztę filtrów, czyli filtr paliwa, powietrza i chyba kabinowy do tego autka też mamy. Wymienimy komplet filtrów i chyba robota zakończona. Musi, wyprowadzimy go i będziemy czekać, aż ta miska wyschnie, żeby móc zalać olej. Dobra, jeszcze filterek, filterek powietrza jest tutaj, filterek paliwa i taka fajna uwaga, ja sobie wypinam wszystkie te kostki, odpinam przewody paliwowe, wyciągam całą obudowę na zewnątrz, ona do góry się ją po prostu pociąga, wychodzi, wylewam starą ropę, czyszczę sobie rozpuszczalnikiem dokładnie w środku tą komorę i potem skręcam nowy filtr, zalewam, zakładamy i ma być. Nie ma żadnego problemu, jakichś tam syfów czy coś takiego. No i w sumie tyle, no wystawiamy go na zewnątrz, jutro zalejemy do niego e, oliwę, żeby ta miska miała spokojnie czas odeschnąć. Aha, jeszcze muszę z tyłu na bliźniaku, e, z tyłu na bliźniaku muszę wymienić opony, a to już tam troszeczkę cięższa sprawa, znaczy cięższa, nie jest ciężka sprawa, tylko tyle, że po prostu nie jest co dźwigać i, i te koła się dosyć mocno zapiekają. Nie tak jak w zwykłych busach, że odkręcasz i to spada, tylko no jest troszeczkę więcej roboty, ale damy radę. Na dzisiaj to wszystko. Serwis Masterka zakończony, można powiedzieć, sukcesem.